Zdradzę pewien sekret. Sam nigdy nie pisałem pracy licencjackiej. Robiłem studia jednolite, więc pisałem po prostu magisterkę. Ale wiesz co? Gdybym dzisiaj miał pisać pracę licencjacką, to szczególną wagę przyłożyłbym do researchu literatury naukowej. To jeden z najważniejszych elementów pracy nad licencjatem. Opowiem, jak ja bym to zrobił. To będzie dość nietypowe. 99% studentów nie robi w ten sposób researchu, ale jeśli zdecydujesz się robić research w ten sposób, to będziesz na takim poziomie pro. Pierwsza rzecz, o której musisz zapomnieć, to to, że research to nie jest tak, jak sobie wyobrażasz, że chodzi tutaj o poczytanie książek w bibliotece. Research to poszukiwanie informacji i ich selekcja. Kluczowym czynnikiem jest tutaj efektywność. Można poświęcić na to dowolną ilość czasu, ale chodzi o to, aby robić to sprawnie, efektywnie i aby rezultat był jak najlepszy. Pierwsze pytanie, jakie zadałbym sobie w sprawie researchu, jest takie: ile wiem o tematyce mojego licencjatu? Jeśli zdarza się taka sytuacja, że nie wiem nic, jestem jak dziecko we mgle, widoczność 0 na 0, no to wtedy pierwsze, co bym zrobił, to sięgnął po Wikipedię, a później sięgnął do podręczników z danej dziedziny. Na tym etapie chodzi o to, abym zaznajomił się z pewnymi pojęciami, które są typowe dla danej dziedziny. Być może już w rozmowie z moim promotorem podłapałem kilka takich terminów, może zrobiłem nawet notatki, tak jak to wskazywaliśmy w innym z filmików. I teraz chcę się dowiedzieć, co jest za tymi pojęciami. To taki pierwszy, najbardziej podstawowy etap researchu. No dobra, ale załóżmy, że byłaś bardziej pilną studentką, zdałaś parę egzaminów, miałaś w ręku kilka podręczników, możesz pewnie pominąć już ten podstawowy etap. To, co teraz powinnaś zrobić, to iść do biblioteki i wybrać po słowach kluczowych, typowych, czyli takich słowach, które występują w opisie tematyki twojej pracy licencjackiej, wybrać kilka lub kilkanaście książek naukowych. No dobra, masz już te kilka, kilkanaście książek naukowych związanych z tematyką twojego licencjatu. Siedzisz w bibliotece, jedna sterta książek tutaj, druga tutaj. No, wyglądasz jak prawdziwa intelektualistka. To jest okej. Tylko bardzo cię proszę, niech cię ręka boska broni czytać wszystkie te książki od deski do deski. To kompletnie nie o to chodzi. To, co ja bym zrobił w tym momencie, to wziąłbym taką książkę i przeczytał spis treści.
Gdyby jakiś rozdział szczególnie mnie zainteresował, to przeczytałbym wstęp i jego zakończenie. Być może przeczytałbym wstęp i zakończenie całej książki, ale to tyle. I tak powtórzyłbym tą operację na tych kilkunastu książkach. Weź proszę pod uwagę, że na tym etapie ty chcesz zbudować pewien szkielet, pewne rusztowanie wiedzy, które będzie wypełniane. Chodzi o to, żeby dopracować temat twojego licencjatu, chodzi o to, żeby zaproponować plan pracy. Do tego niepotrzebna ci jest szczegółowa wiedza, ale pewne ogólne zrozumienie, o czym piszą inni, jakie teorie z reguły się powtarzają w tych spisach treści. To naprawdę wystarczy. No dobrze, masz już tytuł, masz już zatwierdzony plan pracy, teraz czas przejść do pierwszego rozdziału. Pierwszy rozdział, jak już wspominaliśmy, jest rozdziałem dość teoretycznym i ogólnym. Gdybym ja robił research do takiego rozdziału, to pierwsza rzecz, jaką bym zrobił, wziąłbym przeglądarkę Google Scholar i wpisał tam kluczowe słowa dotyczące tematyki mojego licencjatu. I dodałbym tam przegląd literatury lub po angielsku literature review. To, czego teraz szukam, to są artykuły stanowiące przegląd stanu wiedzy w danej dziedzinie. Jeśli uda Ci się coś takiego znaleźć z tematyki Twojego licencjatu, to tak naprawdę pierwszy rozdział masz załatwiony. Bo w takim artykule na około 20-30 stronach będziesz miała podsumowanie wiedzy w tej dziedzinie, z której piszesz licencjat. To jest idealne i to jest lepsze niż książka naukowa, gdzie taki przegląd literatury też się pojawia. Ale tutaj będziesz miała najpewniej coś na wyższym poziomie, coś bardziej aktualnego. Jeśli nie uda się tego znaleźć, no to okej, trzeba sięgnąć do tych książek, które przeglądałaś wcześniej. Weź proszę pod uwagę, że czasem w Google Scholar nie będziesz miała tego artykułu, będziesz miała tylko abstrakt. Wtedy należy skorzystać z baz danych bardziej fachowych, do których Twoja uczelnia najprawdopodobniej wykupiła dostęp. Więc idź do informatorium w Twojej bibliotece i dowiedz się, jak zyskać dostęp do baz takich jak Springer Link czy Science Direct lub innych baz, gdzie występuje ten konkretny artykuł. Tym sposobem masz już załatwiony pierwszy rozdział. Teraz drugi rozdział jest już bardziej, mniej ogólny, trochę bardziej praktyczny. Tutaj wykorzystałbym opracowania, raporty publicznych instytucji naukowych lub badawczych. Wykorzystałbym też raporty firm konsultingowych, bo tutaj często piszemy o branży, piszemy o tym, jak ta branża wygląda współcześnie. I wreszcie trzeci rozdział, ten najbardziej szczegółowy, najbardziej empiryczny. Tutaj należy sięgnąć zgodnie z tym, z koncepcją wieży źródeł naukowych do tego, co znajduje się u jej podstawy, czyli dokumentów firmowych, ale można również wykorzystać artykuły empiryczne, czyli artykuły z prasy naukowej, które dotyczą jakiegoś jednego poszczególnego badania. Być może ktoś robił podobną analizę jakiejś innej firmy albo jakiegoś aspektu rzeczywistości, który ty badasz w pracy licencjackiej.
Tutaj musisz wrócić do Google Scholar i do tych bardziej specjalistycznych baz danych w poszukiwaniu takich artykułów empirycznych. Czasem pojawia się pytanie, no dobra, ale czy taki artykuł jest coś warty? Najprostszą metodą, żeby to sprawdzić, jest popatrzeć, czy on jest cytowany. Jeśli artykuł ma już kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset lub nawet kilka tysięcy cytowań, to znaczy, że inni uznali, że on jest wart tego, aby go przytoczyć. Więc możesz to śmiało wykorzystać w swojej pracy licencjackiej. Więc robiąc research literatury naukowej, pamiętaj, nie chodzi tutaj o po prostu poczytanie książek. Chodzi o to, aby odnaleźć informacje, aby wyselekcjonować informacje, które są dla ciebie istotne.